Pierogi z mamą. To jaki przepis?
Pierogi. E, kilogram mąki, e, kostka masła roztopionego, le-, takiego letniego, e, dwie łyżeczki soli i czterysta mililitrów gorącej wody. I to wszystko.
I mieszasz, wałkujesz, wycinasz.
Tak. I później jak już zrobisz, to na dziesięć minut odstawić pod przykryciem, żeby odpoczęło ciasto. Już tyle tych ciast próbowałam z tymi sernikami.
<laughs> Super. A tu farsz.
No a serniki to...
A farsz z czego?
A z płuc, serca i płucka.
I wychodzą pyszne. Serca i płucka gotowane.
Tak, i mielone teraz. Co, czekaj.
Mieszamy, żeby nie przywierało.
No tak. Taka kolej rzeczy. Wszystko się miesza. No co on mówi? No to widzisz.
<laughs> Zawijanie pierogów.
No. No. No i trzeba uważać tylko, żeby się ten farsz nie dostał między te, między ciasto, bo się nie bardzo chce skleić wtedy. Tu środek coś nie przywałkowałem. Można było go bardziej.
Gruby. Porcyjka łyżką i do środka. A tu już gorąca woda czeka.
Tak, tak, tak.
A tu gotowe.
No to wiadomo.